Yo, yo. Dzisiaj zwiedzamy Muzeum Sprzętu Wojskowego. Tutaj mamy czołga. Zobaczcie, co tam w środku jest. O, takie rzeczy. Kurczę, puszczę was tam dalej. Może trochę odwrotnie, a to tam wam odwrócę. No, takie buty. Tutaj karabinek, tutaj wystaje chłop. Strzela tu, a tam lufa. Tutaj mamy czołga. To jest T-72. Radziecka konstrukcja. Wiem, bo gram w tego World of Tanks, no. A, no i taki. Zobaczcie, tutaj amunicja. Widzimy. Działo strzelnicze. Jakie gąsienice w ogóle. Ach, ale mi się... <laughs> 1984. Tam pewnie paliwko. No tutaj konstrukcja, co to jest? Nie wiem, co to jest, ale chyba jakiś, no, polski. Widać, że polski czołg. To jest T-34, też radziecki czołg, ale polski. No, rudy, czekaj, czytam. Najlepszy czołg świata. Ale radziecka konstrukcja chyba. Czy ten nie, nie pamiętam. Nie, rozchwycony w Polsce. To wprowadziłem was w błąd. Ale to jest jednak polski czołg. No, tutaj najlepszy czołg. Uznali go za najlepszego czołga w ogóle na świecie. Paliwo 90 litrów. No, silnice oczywiście ogromne. Ile pali, ile pali. V12 diesel. 500 koni. 200, od 200 do 400 litrów na 100 km. No nieźle. Produkowany w latach 1940-1958. No. Taki czołg. Idziemy do kolejnego. To były chyba dwa czołgi. To jest czołg średni, czyli dwa mediumy, a to jest niszczyciel czołgów chyba. Bojowy wóz piechoty. Jednak to nie jest niszczyciel czołgów, chociaż ten takiego wygląda. Co on tutaj ma? To jest 12,5 tony waży czołg, silnik 6-cylindrowy, 15,8 litra, 300 koni mechanicznych, 100 litrów do 150 paliw. Ale to jest szybki, 65 na godzinę. Tutaj mamy, co to jest? No, pancerny chyba jakiś taki. A gdzie opis tego czołgu? O, tutaj. Tutaj mamy WZT-2. Tutaj renowacja tego będzie. Czołgu odbędzie się za niedługo. No. 5 biegów do przodu plus bieg wsteczny. V12 diesel, 580 koni, pali od 300 do 500 litrów. Zobaczmy w środku. Czekajcie, wysunę was. O, tak to tam wygląda. Ja nie widzę niestety. Troszeczkę tam widzę. No. No. Tutaj. O, tutaj coś jest jeszcze. Zobaczycie. O, tam o, coś jest jeszcze. No. Tutaj mamy kolejnego. Co to jest? To jakiś dźwig. Tutaj jakiś ten do holowania pewnie. To jest... Co to jest? To jest BAT 5. BAT M. Gąsienicowa spycharka szybkobieżna. V12 diesel. 415 kilo tych, no, koni mechanicznych. No i 250 do 400 litrów zużycia paliwa. No. No, tutaj widzę jakieś części do nich. No, tutaj jakieś, nie wiem co to jest, ale wygląda taki do przeważania czegoś może, nie wiem. No dźwig chyba jakiś, nie wiem. Tutaj mamy jakiś pojazd. To jest ATS 59G. Ciągnik artyleryjski. 300 km, 300 koni mechanicznych. Zużycie paliwa 250 litrów na 100 km. Produkowany w latach 1970 i tam dalej, 1900. Dobra, spokojnie, zobaczę. Najpierw prezentuję tutaj. Tutaj, no zobaczcie sobie. Cyk. I tutaj mamy całą pakę. Tutaj, o, zobaczcie sobie. Cyk. No, tutaj gąsienica. Pewnie albo od tego, albo od tego czołgu. Tutaj nie są czołgi, sorry, to nie jest. MTLB. Gąsienicowy transporter opancerzony. No, 240 koni mechanicznych. Skrzynia biegów manualna, 5 biegów, wsteczny. Prędkość maksymalna 62 na godzinę, produkowany w latach 1971-1993.
Taki. Idziemy. Tutaj oczywiście gąsienica. Cyk. Oj, tam to już chyba niestety nie wejdę. Tutaj mamy... O, takie coś. To pewnie obciążnik jakiś albo coś tam jest, nie wiem. A, tutaj kolejny dźwig chyba. Przynajmniej tak na to wygląda. Ma działko. To może... Wóz zabezpieczenia technicznego. Skrzynia biegów mechaniczna, 5 biegów do przodu plus bieg wsteczny. Prędkość maksymalna 50 na godzinę, zużycie paliwa od 300 do 500 litrów. Produkowany w latach.
Zarejestrowany, pewnie jeździ. Tablicę ma.
Taka. O, tutaj coś jest. To jest chyba. O. A to jest, uwaga, nie dotykać wirujących elementów silnika. W55? Cholipka. Za 5 dych można odpalić ten prawdziwy czołg. Tutaj mamy GMC, CCKV, CW. Ciężarowy samochód terenowy. Silnik sześciocylindrowy, 104 konie mechaniczne. No. Zobaczmy coś z tyłu. Tutaj najpierw z przodu zobaczymy. Cyk. Tam coś jest napisane, nie widzę. No. Ale fotele to... <laughs> Paka. No i tam coś z tyłu. Niestety tutaj blokuje nie ten. Tutaj powiem też na odrestaurowaniu, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno zostać. Tutaj, no, Bruk Kuncelikon, to chyba jest... Jaka to konstrukcja jest? Co to jest? Co to jest? Chyba niestety nie ma informacji na temat tego. O, a tutaj jeszcze zabytek. To jest jeżdżący, ma tablicę USA, to jest USA, no, pojazd z USA. Waga 5250 lbs, czyli to na kilogram, to zaraz wam się wyświetli na ekranie. Waga 85,5, to nie jest kilograma tam, nie wiem co to jest, ale coś tam, no, na ekranie będziecie widzieli. To jeszcze, o, takie rzeczy, zaraz wam pokażę. Tutaj paka jest tego pojazdu. No. Tutaj mamy łódź. No. I to jest skuter holowniczy. 185 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna 24 km na godzinę. Rok produkcji 1972.
Tutaj mamy jakiś niszczyciel, bo o, wyrzutnia rakiet przeciwpancernych. 140 koni mechaniczne, 4 biegi do przodu, 1 do tyłu, skrzynia redukcyjna dwustopniowa. Prędkość maksymalna 100 km na godzinę. Cholipka, szybki. Jak na czołgi. Produkowano w latach 1971 i do niewiadomego roku. Czyli może nawet do dzisiaj być produkowany. Nie no, raczej nie, ale no. Tutaj mamy... Co to jest, co to jest? Opancerzony pojazd rozpoznawczy. 140 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna 100 na godzinę. Produkowany w latach 1966-1991. No. I tutaj nie ma niestety informacji, skąd to jest, a mi się wydaje, że to jest... O, na tablicę ma. To jest chyba... Też polskie jest. To jest czołg chyba polski. Chociaż, no wydaje się polski przynajmniej. Znaczy, no, wyrzutnia rakiet polska. Tutaj cyk. No. No i dobrze, idziemy do następnej części. Nagrywaj weź ten to coś czasami, nie?
Co?
Nagrywaj coś z tym telefonem czasami. Tutaj. Okej, dobra.
Tam można będzie
Dobra, spokojnie. Tutaj ten pojazd. Ten pojazd to jest stacja radiolokacyjna RPK-1M1 Waza. Waży 13,6 tony. Załoga 5 osób. Silnik 180 koni mechanicznych. 5 biegów do przodu plus bieg wsteczny. Napęd 6x6. Tam z drugiej strony są. Prędkość maksymalna 75 na godzinę. Produkowana w latach 1963-1982. Służący do współpracy z artylerią przeciwlotniczą. Dobra, idziemy. Wchodzimy do... Co to jest? Nie wiem. Postawię was tutaj chyba na chwilkę. Bo zobaczycie sobie, bo mam problem z wejściem. Naturalnie.
No. I to kurwa wszystko po rusku, skurwysyny. A ja? Pier...
Coś się dla pana nie spodobało. Tutaj mam liczniki jakieś. Remont i osmotr system. <laughs> Przepraszam, nie umiem czytać po rosyjsku. Pro izwogit tołko iri pri od. Dobra, tam nie będę kaleczył już tego języka. Tutaj jakieś przełączniki mamy. Coś się tutaj nie kręci niestety. No. Silniczek, cyk. O. No. Takie rzeczy. Dobra. No. Cyk. Schodzimy.